Siemka, z tej strony liczba jedenaście i oto jest mój pierwszy poradnik, yy, taki ogólny dotyczący jak usunąć asystenta sklepowego bywa z, z, z serwisów aukcyjnych takich jak Allegro, O L X i L M. Takie przykładowe podałem, akurat ja z tych korzystam. Yy, zazwyczaj reklamy wyskakują tutaj, tu i tutaj mi akurat wyskakiwały w moim y, przypadku. Ten filmik został, że tak, ten pomysł na film, no tak mój kuzyn podsunął z powodu tego, że on też miał ten sam problem i akurat u mnie ostatnio też y, pokazywała się przeglądarka przy włączaniu Google, Opery, y, przeglądarka Yourself, którą też usunąłem tym oto programem, czyli A D W Cleanerem, który można pobrać z dobrych programów, z instalek, akurat z tych dwóch pobierałem. Yy, albo też jeśli tam wam nie zadziała, możecie pobrać też również z mojego chomika. Jak tu widzicie, link do mojego chomika ma, będzie w opisie filmiku. Dobra, więc po pobraniu A D W Cleanera włączamy go, klikamy skanuj. Jak nam przeskanu-, jak skanowanie się skończy, to trzeba zaznaczyć wszystkie, będą albo zaznaczone, jeśli nie, to trzeba wszystko zaznaczyć i usunąć, albo odinstalować. Ja tam wolę usunąć. Jak usuniecie te infekcje, to już tego problemu nie będziecie mieli, czyli już nie będziecie mieli tych natarczywych reklam na Allegro przykładowo, albo na O L X-ie, ale zależy tam, gdzie wchodzicie. I też przykładowo tą, tą przeglądarkę startową Yourself też, na to też się sprawdza. I też chciałbym dodać, że jak wyczyścicie, to wam się automatycznie y, komputer wam się zresetuje i od nowa się za chwilę włączy, więc jeśli coś ważnego robicie, to poczekajcie, jak to skończycie. Dobra, to w, tak to w tym odcinku to na wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrybuj. I chciałbym dodać, że filmiki będą do-, dodawane w poniedziałki, w środy, w piątki o godzinach osiemnasta, dziewiętnasta. Ewentualnie jakieś bo-, dodatkowe filmiki będą wychodziły w sobotę, niedzielę. No to na razie.